Siemanko, dzisiaj mamy TBG 500 SL. Następujące awarie. No coś zahałasowało w silniku. Prawdopodobnie rozrząd przeskoczył, ale no to się okaże. 2. Wymiana klocków hamulcowych. Co jeszcze? 3. Wymiana uszczelniaczy na wale. 4. Jedno koło z prawej strony przednie jest przechylone do środka pod kątem. Sprawdzić, no co tam się wydarzyło, kurde. Obecny właściciel już takiego kupił, także nie wiadomo, czy to co tam było, jak uderzone, w co uderzone. Podobno górny wahacz był zmieniany, ale bez poprawy. No i tak to wygląda. Jeden boczek, przodzik, drugi bok. Z tyłu fajny wylot wydechu, dwie końcówki. No i dobra, najpierw bym chciał sobie sprawdzić, no jak wygląda tłok. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Ja sobie sprzęcik przygotuję i widzimy się za chwilę. No i dobra, mam kamerkę pod telefon. Zaraz sobie to zaaplikujemy w cylinderek i zobaczymy, jak to tam wygląda. Trzeba podgiąć trochę. Bo coś nie chce współpracować zbytnio.
Kurde, w którą to przechylić teraz? Tak, żebyście widzieli. Trochę kurde za jasno. No ale w tym miejscu no prawdopodobnie to są odbicia od zaworów. Także lipa jest. No, bo jeszcze tu jakiegoś śmiecia widziałem. Coś się może... Ogólnie lipa jest z tym, że nie mamy za wiele możliwości przy tym, bo trudno o części. No, tego nie będziecie widzieć, ale no coś tam leży jeszcze na tłoku. Także trudna sytuacja. Kurde, lipa. Lipa straszna. Bo o ile do wersji 500, 500 ten 25, 550 części jest multum na naszych tam kurde firmach, które się tym zajmują, na stronkach, to do tej wersji nie ma praktycznie nic. No to powiem wam tak. Trzeba się brać <laughs> za rozebranie tych plastików. O, tu jeszcze pokażę uszczelniacze na wał. Także tak. Ciekawe, czy tylko zawory by dostały, czy nie poszło też po korbie. No ale tutaj nie będziemy gdybać. Trzeba będzie rozebrać i będzie wiadomo, jak to wygląda. No to co? Kurwa. A miało być tak pięknie. No wyszło jak zawsze.
Ogólnie miałem <laughs> nadzieję, że po prostu rozrząd przeskoczył. No i ten łańcuszek hałasuje, bo luźny jest. No ale jednak nie. Jednak są wyraźne ślady po zaworach. Ogólnie ściągłem sobie całą książkę. No i większość wydrukowałem do tego silnika, pod ten silnik. I w książce występuje pod ten 500 SL i 525. Podejrzewam, że uszczelki będzie tam jeden chu. No ale no. Resztę części to nie wiem, skąd weźmie się do tego. Głowica oczywiście, jakby był już zawory do wymiany, to najlepiej głowicę rzucić do firmy, która się zajmuje tym. I sprawdzą, gniazda poprawią, tak żeby już nie dziadować, no tylko jest kwestia, ile właściciel będzie chciał inwestować. Jeszcze pokażę wam fajną ciekawostkę. Biegi. No pierwszy kład, w którym tak wchodzą biegi, no palcami. Dosłownie. Nawet dziecko by sobie poradziło. Pierwszy kładzik taki. I jeszcze, kurde, o jednej awarii nie powiedziałem. Bo jest... Właściciel mówił, że jak się zakopie, po prostu na zakopie. No, w błoto wiedzie i musi mielić na 4 kapcie, to, że obroty idą w górę, a się gazu da, a koła się nie kręcą. No i będzie tutaj w sumie są jedno na pewno z trzech albo więcej, bo jest sprzęgło odśrodkowe w silniku. Jedno, później przychodzi przez wariator, jest pasek. No i tak jak macie w skuterach z tyłu, na co pasek wchodzi na to sprzęgło. Też tam jest takie odśrodkowe sprzęgło. Tu jest druga przyczyna, a trzecia przyczyna, może po prostu pasek już się skopcił, kurwa, i nie ciągnie. Ślizga się. No ale nic mi nie mówił, czy się kopci, czy nie kopci. To sobie można tak wymyślać. No ale jedno co wiem, za szybko tego nie zrobię.
Po prostu z braku części zamiennych. I oryginalne też jakby były. Ale no nie ma nic do tego. Jeszcze będę szukał na czeskich stronach. Jak nawet właściciel mówił o czeskich stronach. No i może, ale to znowu miesiąc czekania, także. Dobra. To chwila przerwy, ja rozbebeszę te plastiki i zajrzymy do środka. No i tak. Mamy rozebrane. Pokrywa zdjęta, pokrywa się trzyma na trzech śrubkach. Jakiś tam imbus przychodzi. Dobra. Teraz idziemy do tej gorszej części. Ogólnie ciężko jest przez tą dźwignię od biegów zbiornik wyciągnąć, dlatego trzeba ją odkręcić. A i tutaj źle mówiłem, że tu kurwa tu nie ma żadnego sprzęgła, tylko jest... O, zresztą opowiem jak to tam się nazywa później, jak będziemy to rozbierać pokrywę. No i wygląda to tak. Kurwa. Żeby było dobrze widać. Widzicie, jak łańcuszek stoi na zębatce? I w ogóle... Kurwa, nie wiem, czy on źle był jakoś dobrany. Bo pierwszy raz widzę, że tak od dołu, od strony zębatki tak jest, kurde, podebrany. Ma zaostrzone krawędzie. Tak jakby o coś, kurde, obcierał. Kurwa. Zajebiście. No i co? A. To już pokażę, gdzie one będą szły. O, teraz dobrze widać. Tam. Nie na wał silnika korbowodowy, korbowy. Tylko że tutaj właśnie na ten wał napędowy kardana. Tam cieknie i z przodu też podciekać już zaczyna. Tak, zaraz kurde muszę znaleźć sobie tą śrubkę, gdzie ona tutaj jest od ustawiania rozrządu. A, widzę ją. Dobra, dekielek zdejmiemy i zaraz będzie wszystko jasne. Się ustawi. Czy się ustawi rozrząd? Zobaczymy, o ile przeskoczył. Dobra, widzimy się za chwilę.
No i dobra, mamy jakąś jasność. Tu się, kurde, momencik. Jakoś, żeby tam przyświecić. A tutaj właśnie się ustawia wał na znak. Tu jest znak na karterze, ta duża strzałka. I na magnecie macie na kole magnesowym kreskę, tak jak wszędzie. Praktycznie. No i dobra, idziemy z drugiej strony. Teraz pokażę, jak tu się ustawia. Tu się ustawia na te, o, widać tak jakoś, że to było, kurde. Jakoś tu rękę przełożę, nie przełożę. Jakoś pokropiłem coś. I o tyle mamy przestawione. Bo te kreski z prawej, z lewej muszą być równo tutaj z karterem ustawione w poziomie. One są, no gdzieś tak podejrzewam, że o ząbek jest cyknięty. No ale z tego co wiem, to oni były próby odpalania, a nie wiadomo, czy to się nie wróciło z powrotem. Nie przestawiło się w jakiś sposób. No i co? I w ogóle ten kurwa łańcuch nie wpini w oko tutaj, o widzicie z tej strony w ogóle spada z zębatki. Taki początkowe kurwa, no nie że objawy, tylko kurwa tu jest napinacz jak w skuterze. W czterosuwie. <laughs> No kurwa, powiem wam, zaraz zobaczę, czy nie mam gdzieś. Podejrzewam, że jest to samo. No ale to tam szczegół. No na początek to tak, nowy napinacz. Może faktycznie by długością pasował od skutera. To już byśmy coś tam mieli, mogli dopasować. Ale dwa, łańcuszek. Łańcuszek, teraz kurwa łańcuszek. To będzie trzeba szukać. Cześć, dobrze ja to mówię, że jest ustawione? Dobrze mówię.
No. A jeszcze w książce zobaczę, czy na pewno, ale no na te znaki na pewno, tylko czy chodzi mi tutaj o to, czy wałek jest dobrze ustawiony teraz. No niby w tej pozycji luz na ssącym, jak na wydechowym jest. Ale czy on się nie obrócił? Nie, musiałby tak być. No to dobrze mówię. Tak. No to już na początek. Zaraz będę dzwonił. Tak, łańcuszek, napinacz i ślizg od strony napinacza, bo tamtego to nie wyjmiemy bez rozbierania. No i tak. Jeśli to już tam będzie uzgodnione i to znajdę, to wtedy biorę się za rozkręcenie głowicy i cylindra. No bo tu nie wiem, co tam będzie i jak będzie. Ogólnie dla te małe śrubki, wszystkie ogólnie te szóstki bodajże, są dokręcane po 10 Nm. A duże śruby, które mocują, są, kurde, wyostrzy. Te tutaj dwie i tu są dwie, jedna i tam druga. Są po 40 Nm. Tam pisze od 38 czy 36 do 40 Nm. Z takimi siłami dokręcać. No i co? Dzisiaj tak krótko. Myślę, że się spodoba. Ogólnie tu ktoś sobie uszczelkę z gumy dorobił. No nie neguję tego, bo może i spełnia swoją funkcję. Na pewno spełnia swoją funkcję, bo żeby tam się woda nie dostawała. Chociaż powiem wam, to kurwa luźne jest. Coś mi dzisiaj kurwa szwankuje to nagrywanie. Z wyostrzeniem jest problem. Moment, chwilę przerwę. No, problem techniczny, ale teraz wszystko ładnie widać. Coś mi się przestawiło. Przepraszam za to. Teraz ładnie tu będzie widać te znaki. Jak nie było. Na wałku. Mówię, napinacz jak w skuterze. Kurwa, zaraz odkręcę i porównamy tylko. Tylko czy znajdę stary.
Nie mówię, no kurde, takie początkowe koszty już są jakieś określone. Jutro będę szukał części. No i na dzisiaj. Dobra, ja poszukam jeszcze tego napinacza. Zobaczymy, czy faktycznie jest podobne. Także widzimy się za chwilę. No to tak, przenieśliśmy się do warsztatu. To jest oryginalny od czterosuwa napinacz. Ale to zaraz co wam pokażę, co ktoś zrobił z tamtym napinaczem. No to ja nie wiem. Naprawdę. Mówię, to jest oryginał, kurde, nic mu tu nie dolegało. Spełniał swoją funkcję. No i to jest drugi. Ten, co był w kładzie. I patrzcie na to. Ktoś kurwa dospawał jakąś podkładkę, czy chuj wie co. Żeby kurwa dalej naciągał. Ja pierdolę, no normalnie nie wierzę w to, co widzę. Ale co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że te dwa napinacze niczym się nie różnią. Jedna strona, druga strona. Grubości te same, bo sprawdziłem. Średnice, to znaczy otwory rozmieszczone w tych samych miejscach. Teraz wezmę dwa tak do siebie. O, i teraz macie taką jasność. Są identyczne. No wiadomo, obrócić bym musiał. Ale tak są identyczne. Nie ma żadnych różnic, nawet pasują jeden w jeden. Tu grubości tych elementów też są identyczne. No nie wierzę, no kurwa ludzie. Ja pierdolę, kto to... Ale co najlepsze jeszcze jest, że mimo ten od skutera jest minimalnie nawet wyższy od tego dospawanego. No naprawdę, kurwa, nie wiem.
Później kurwa ludzie narzekają na takich mechaników. No, przy takich elementach jak rozrząd czy kurde ogólnie silnik, to nie powinno się oszczędzać. No bo to są koszty przeważnie, no, biorąc takiego quada, do którego w Polsce ciężko z częściami, praktycznie niedostępne, no to nie powinno się na takich bublach oszczędzać. Podejrzewam, że ten łańcuszek, co jest założony, albo nie był w życiu zmieniony, albo był zmieniony i w ogóle dobrany na oko. Bo coś mi się wydaje, że tak było. No tu jedynie jest różnica od skutera, ma to grubsze mocowanie, bo kurwa może go przyszlifowali, ale nie. Nie przyszlifowali. Nie no, kurwa przyszlifowali chyba. No ale nawet jeśli, to by tam nie przeszkadzało. Jakby przyszlifowali, ale kurwa, nie wierzę. Dobra. To czyli nowy napinacz od skutera. Czterosuwa będzie potrzebny. A łańcuszek będzie trzeba zamówić z zagranicy. Dobra, widzimy się przy kładzie. No tak, jesteśmy przy tym kładzie. Ktoś tu jeszcze napierdolił tego taniego, kurwa. <laughs> Niby tej pasty uszczelniającej, a to kurwa jest jakiś tam chuj wie co. Co wpada wszędzie, później kurwa filtry się zapychają od oleju i się zaciera wszystko. No to tak, no dzisiaj byśmy mieli to tyle, bo więcej nie ruszam na razie z robotą, dopóki piec nie będzie na chodzie, to więcej nie grzebię, bo nawet nic nie posprawdzam, no co, chociażbym uszczelniacze wymienił na tych wałach, no ale będzie chodzić, będzie się wymieniać. Tam pokrywę bym też zdjął, ale kurwa, no po chuj. Może będzie stał kurwa pół roku, to po co to będę rozbierał?
No dobra, no dzisiaj tyle. Dziękuję za subskrypcję, bo cały czas się grono powiększa. Co tam? No myślę, że w następnym tygodniu, w następny weekend będziemy dalej <laughs> wrzucał będę filmiki z tego kłada. Co tu jest narobione. No nie, dzisiaj już nie grzebię, bo jeszcze chciałem ślizg wyciągnąć od łańcucha. Ale dobra, dzisiaj już dam sobie spokój. No przez najbliższe, kurwa, weekendy będzie to klepane, a kurde, w kolejnych tam <clears throat> będę się w końcu brał za te sztile, żeby je porobić. Bo widzę, że się filmik spodobał, dużo wyświetleń. <laughs> Jak na moje <laughs> możliwości jest, także fajnie. Co tam jeszcze? No i dobra, na dzisiaj tyle. Na razie i cześć.